Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Dzień dobry, dzień dobry, Vlogmas, dzień dwudziesty pierwszy. Dzisiaj z samego rana dostałam telefon, zadzwonił do nas przewoźnik, który poinformował mnie, że już jutro odbierają naszą rodzinę o godzinie szóstej trzydzieści, między szóstą trzydzieści a siódmą trzydzieści. I ja po prostu, słuchajcie, aż mnie zmroziło, ciarki całe mnie przeszły po ciele, bo uświadomiłam sobie, że już jutro nasza rodzina wyjeżdża do nas i ma dojechać już na nowy adres, a po prostu u nas na budowie jest jeden wielki bałagan póki co, także dzisiaj kolejny dzień takiego mocnego ogarniania, musimy zakupić jeszcze kilka rzeczy. Wczoraj w ogóle się już poddaliśmy, to znaczy nawet nie zdążyliśmy, bo um, sklepy już były zamknięte, więc nie zdążyliśmy z zakupami do nowego domu. Przełożyłam to na ten dzień, także dzisiaj jazda, gruba jazda i tak samo myślę, że do końca dnia będziemy jeździć, prawda, żeby wszystko pospinać.
No, pewno.
Niestety nas czeka IKEA, ale nie wiem, kiedy to ogarniemy, czy dzisiaj, czy jutro.
Myślę, że jutro.
Bo wczoraj widziałam, że w suficie wystaje taki kabel pod lampę nad schodami, nie? I ja mówię, jak to kabel, jak to ma być pełno tych halogenów, ale pan Witali przedstawił mi, że tam ma być taka podstawa i w tą po...
No, będzie.
A kto zamówił tą podstawę?
Ja.
Dobra.
Jest gotowa lampa barańska.
Bo nie, bo ja, bo ja sobie nie, nie przypominałam. A, czyli to idzie razem od Barańskiej, tak? Ta podstawa.
Tak, tak.
Okej, dobra, bo już się bałam, że wiesz, musiałam oddzielnie to zamówić. Okej, to wszystko wiem. Czyli co?
To jest i lampa, i byłeś nawet na mojej relacji wczoraj była.
Przepięknie wygląda, taka naprawdę duża.
Przepięknie.
Dobra, Patty, to ty teraz te krzesła, no, żebym nie musiała jechać do Ikei i nie kupować tych składanych.
Nie.
Kanapki kupione, szoty energetyczne kupione, suchy szampon kupiony. Zaczynamy dzień. Imbir, guarana, proszę bardzo. Musi pójść. Musi nas to wzmocnić. Samo zdrowie.
Kolejny dzień jestem na twoim korektorze pod oczami.
Zdrówko. Mm. Dzień dobry! Ekipę przełożyliśmy sprzątającą na rano.
Na dzisiaj? Panowie stoją, czekają na trepy do schodów.
Mieli być.
Jutro balustrada teoretycznie.
No. No jutro teoretycznie, a schody... No dobrze.
Czekają na nie po prostu.
Ale to...
Czekają, bo jadą. Miały być o dziesiątej, a jest jedenasta, tak?
Jadą, jadą, no właśnie.
Okej. Boże, dzięki Bogu, że ktoś wynalazł coś takiego jak suchy szampon.
Prawda?
Matko. To mnie ratuje po prostu. Mysza, powiedz mi, czy my damy radę z tym wszystkim?
Damy, oczywiście, że damy.
Ja się tak stresuję, że to jest masakra.
Jak najbardziej. Po powiedz.
Wjechał mi dzisiaj naprawdę taki stres z tym wszystkim, bo po prostu cały czas jestem na linii z kimś i okazuje się, że tego się nie da, to się nie da, tu coś, tu trzeba przełożyć.
Powiedz głośno teraz.
Co mam powiedzieć?
Powiedz głośno. Jak najbardziej.
Jak najbardziej.
Głośniej.
Jak najbardziej!
Jak najbardziej.
<laughs>
Tak jest.
Dobra.
O, dostałem wiadomość od... od jakiegoś widza.
Dawaj.
Gdybyście potrzebowali pomocy przy przeprowadzce, pisz śmiało. Wezmę urlop w pracy i z chęcią wam pomogę. Wiem, jak to w moim przypadku wyglądało, każda pomoc się przydaje.
O, jaki kochany.
No widzisz, dziękujemy bardzo. No. Nie użyjemy, bo mamy tutaj ekipę, ale dziękujemy bardzo.
W przeprowadzce... Nie no, do przeprowadzki nie mamy, ale nie potrzebujemy do przeprowadzki. Potrzebny nam jest czas. Czy ktoś może zatrzymać czas? <laughs> Lecimy z aktualizacją. Zobaczcie, mamy tutaj już lamelki podklejone. Mam nadzieję, że jest to dobrze widoczne. Tutaj e, będzie telewizor i sztukateria dookoła, a tutaj od góry właśnie idą takie fajne paseczki. Zazwyczaj te lamelki są takie okrągłe, wypukłe, a te są bardziej takie kanciaste. Tutaj przyszły nam fronty do lodówki i do szafy w kuchni i tak sobie wymarzyłam właśnie, żeby były takie lustrzane, ale z takim efektem postarzanego szkła, więc będzie wyglądało to przepięknie. Biała kuchnia z takim lustrem. No i mamy już piekarnik i ekspres do kawy. Tutaj panowie robią zabudowę pod nasz kominek. Będziemy mieć taki kominek jak w hotelu w Szwajcarii. Już wtedy wam pokazywałam, tylko tam był taki krótki, a zobaczcie, u nas cała ta powierzchnia będzie właśnie w takich listwach um, kominkowo-wodnych. Super jest ten kominek, bo on jest na parę wodną, więc można włożyć rękę, um, nic się nie stanie dzieciom, także taki bezpieczny jest. No i na budowę zawitała firma Firanex, która wiesza nam zasłony. E, <laughs> sytuacja jest zabawna, bo mamy pomyte wszystkie mm, okna w pokojach u góry, natomiast te zostały na koniec, ale okazuje się, że panowie nie mogą zamontować schodów, dopóki te zasłony nie będą powieszone, więc pan je montuje i będą wisiały po prostu w workach. Także jak widzicie, no jest szaleństwo, ale wszyscy dają pełne ręce na pokład, zasuwamy i się nie poddajemy. Brudne okna nam nie przeszkadzają. Zaraz przyjeżdża pan dokończyć tutaj mycie, a do tego czasu będą w worku jakoś zabezpieczone. Uwierzcie mi, damy radę. Trzeba mieć bojowe nastawienie i będzie dobrze. Co to za łóżko jest? Które to jest? To jest ten pampuch? To jest, tak, to jest chyba ten pampuch. Jezu, dziękujemy panu, bardzo pan miły jest. <laughs> Pan z racji tego, że są święta, pomoże wnieść. Tylko uwaga, uwaga, ja tu pomogę. O, obniżę troszeczkę. Przyjechała nasza lampa. Jest po prostu ta skrzynia ogromna.
Spojrzy mi pani, czy tam na auto nie zaczepia.
Nie, nie, nie zaczepia nic. Jeszcze raz zobaczę. Tak, wyjechało.
Jak oni to wniosą?
Tutaj o, gdzie pan pokazuje? Tu nie, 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 zostawiamy, odbieramy.
Ja już widzę tutaj po tej bryle, że to są te łóżka pampuchy. <laughs> Także cudownie, mamy łóżko na poddasze i łóżko do pokoju gościnnego. Na godzinę czternastą mam umówionego zęba, bo muszę coś z nim zrobić, ale ja już widzę, że nie dam rady pojechać, więc chyba tego zęba po prostu muszę przełożyć między świętami a Sylwestrem, bo w tym wypadku niestety ważniejszy jest dom niż ząb, a jeszcze musimy kilka rzeczy odebrać, pojechać, więc no nie miałabym kiedy. Będę wyjęta na dwie godziny na pewno z tego dnia dzisiejszego, więc dzwonię i odwołuję. Ewa, zastrzel mnie, ale nie przyjadę na tego zęba. Wybacz. Czy ja do bardzo te plany pozmieniam Aleksowi, bo czy ja i tak chyba ostatnia jestem. O, no to jak się ucieszę, że wcześniej skończę, to proszę, odwołaj, bo po prostu jest taki, wiesz, bajzel, takie zamieszanie, muszę jechać, ogarniać, więc ja najchętniej bym się po prostu przepisała między świętami a Sylwestrem. No i jest już pierwsze skrzydło. Pięknie to wygląda. I tutaj będziemy mieć, tutaj też, czyli będzie się otwierała jak szafa. No i tutaj będzie lodówka z taką samą szybą. Zamiar jest taki, żeby nie było wiadomo, gdzie jest lodówka, więc będą takie dwie szafy z pięknym postarzanym lustrem. No i tutaj jeszcze będą e, uchwyty. Nie do końca na początku za tym byłeś, ale ja sobie znalazłam taką dziewczynę z Dubaju, która jest projektantką wnętrz i ona w Tafarach ma takie meble w domu.
Nie byłem, ale już się w trakcie przekonałem. Nie to, że teraz, tylko już mnie przekonałeś wcześniej. Jest super.
Tak, i ja mówię, Boże, jak to wygląda, przepięknie. Więc fajne właśnie jest to, że no tutaj będzie półka w środku, takie szuflady wysuwane, no a tam lodówka, nie?
Które tu, które ziarno dzisiaj wybrać, bo nie wiem. <laughs> Brazylia, Kenia.
No mamy taki fajny ekspres, że są różne, tak? Yy, ziarna wsypane i nawet chyba kakao może być wsypane. Jeszcze nie wiemy, ale ogarniemy.
No, gorąca czekolada chyba, nie? O, już to, to mleko jest, kurczę, ten, już chyba trzeba je do lodówki schować. <laughs>
Uwaga, to nas przekonało, że jest wyjmowany pojemnik do lodówki. <laughs> To był jeden...
Nie, trzy ziarna najbardziej, trzy ziarna, to, to jest naprawdę.
No tak.
I coś tu jest, widzisz, jeszcze z Wi-Fi widzę, jakaś jest opcja.
Widzisz, może leżysz w łóżku i robisz kawę już.
Podoba mi. I kawa ci przyfrumie.
To jest po prostu szaleństwo, mówię wam, to jest szaleństwo. Że my się tu zaraz wprowadzamy. Mamy tutaj materiały pod kanapę. Kanapa jeszcze się nie zaczęła robić, ale słuchajcie, podobno na sobotę będzie. Więc musimy wybrać, bo ja mam problem z tymi welurowymi, takimi, o, nawet takimi materiałami, więc ym, coś trzeba wybrać. Tutaj jakieś są. To jest kanapa do biura. To już chyba to przekładaliśmy. O, to nie, to już widzę, na pewno nie.
O, tu są te.
Takie mięciutkie, to oddajemy.
Dobra.
To na pewno nie. Dobra, czyli zostaje nam już coraz mniej tego. Czy ci się podoba taki kolor pod zasłonę?
Tak.
Jeszcze nie zobaczyłeś nawet.
No, widziałem już z daleka, ja nie jestem...
Tylko widzisz, to jest bardziej taka szaro-beż, a tu jest...
No ale szaro-beż to była nasza tak... No nie, nie, spoko.
Tak?
Moim zdaniem tak, a ty jak myślisz?
Fajny, przyjemny materiał.
Ja myślę, że to jest...
Podobno dobry, tak? Jest.
On jest dobry, ale powiem tak, dopasuje się wszędzie tutaj, nie? Ten kolor dopasuje się wszędzie.
Dużo szarości mamy i tak w domu, nawet bardziej...
Tak. I ona nie jest taka niebieska, tylko taka, wiesz, ładna. Tak, bierzemy to.
Montujemy stopnie na schody.
Także dzisiaj będzie można już wchodzić. Nie, nie będzie można wchodzić, trzeba trochę odczekać. Także jeszcze drabina z nami zostanie. Ile trzeba odczekać, żeby móc po nim chodzić? dwadzieścia cztery godziny. No. Czyli jutro już będzie można chodzić. Wieczorem, okej. I mamy dwie szafki. Powiem wam, że to jest takie ekscytujące być tyle na budowie i cały czas podchodzić i patrzeć na to, jak się wszystko zmienia. Przyjechały materace do łóżek. Wszystko zbieramy już powoli. Uhuhu. Duży on jest. A ten tutaj pod spodem mniejszy to na które łóżko? To jest sto czterdzieści?
sto czterdzieści.
No to i tak niezła, to i tak się fajnie tutaj wyśpią dwie osoby. To jest do Charlie pokoju, a to jest... Y...
sto osiemdziesiąt na trzydzieści.
Dobra, czyli jeszcze dwieście na dwieście.
dwieście na dwieście, ale tu nie wejdzie.
No, o, o, o. Wjeżdża materac na poddasze. Dwa na dwa. Hi. Zmieści się? Zmieści! Żyjemy. To dla teściowej mojej materac.
Dobra, jadę do spa.
Królewski.
Jedziemy do spa.
Jedziecie do spa. Mamy bardzo dzisiaj dużo jeżdżenia, naprawdę bardzo dużo. Czy jest szansa, że załatwisz uszka?
Czy co załatwię? Łóżka?
Uszka do barszczu. Mama mówiła, że podobno koło domu jest ten sklepik, tam gdzie zawsze pierogi kupowałeś i że tam mogą mieć uszka jeszcze.
Yy, no, sprawdzę, oczywiście.
Mam takie fajne chusteczki do przemywania oka, które wybijają chyba też bakterie. No bardzo są dobre ogólnie tak do stosowania nawet na co dzień i one mają tutaj, z tego co mi pani mówiła, olejek z drzewa herbacianego. No ale dobrze.
Do czego są? Bo nie wyłączyłem się?
Do oka.
Okej.
Więc ja sobie taką chusteczką, wiesz, będę przemywać to oko, mam maść. Jezu, jak pachnie. Faktycznie, jak taki, wiesz, drzewo herbaciane.
Okay. O kurde, no.
Okej.
Czyli drze- z twoją, twoją matematyką jak bananowiec, to ten to drzewo herbaciane to herbatnik?
Tak, Tomka, herbatnik. O nie, zmyłam podkład. To nic.
No, <laughs> zdarza się przy zmywaniu oka. Oczywiście.
Halo? Czekaj.
Nie, już muszę jechać, naprawdę.
Halo?
Prosili o czarną uszczelkę do drzwi, tam do W C tu, bo tak.
Słyszałam.
I ta uszczelka miała przyjechać kurierem bezpośrednio do was tam do domku, ale przy, nie, przyjechała na Puławską do salonu w Warszawie.
Ale przyjechała do was? O kur... Jak cudownie.
Ja jestem
No szybko wpadliśmy do domu, bo Luka musi zrobić faktury, a ja stwierdziłam, że w tym czasie popakuję już część kuchni. Mam tutaj spakowane, co ja tutaj spakowałam? Jakieś miski, e, tutaj talerze, półmiski. Kupiłam na początku grudnia te choinki, nie wiem czy pamiętacie, i właśnie teraz muszę to wszystko zabezpieczyć i schować do kartonów. Nie biorę całej kuchni, z tego względu, że tak, garnki dostajemy od Luki rodziny. E, tutaj, no te takie półmiski, wszystko to wiadomo, e, potrzebuję do wystawienia potraw na Wigilię i też na pierwszy dzień świąt, na drugi dzień świąt. Tutaj w pudełku mam spakowane kubki. Jutro jadę znowu po szklanki, po kieliszki, więc no jakoś to <laughs> będzie. Całe szczęście naprawdę, że nie musimy całej kuchni przewozić, tylko część, więc to dużo ułatwia, bo teraz zajmujemy się budową Nie całą przeprowadzką, a przeprowadzkę zrobimy sobie po świętach. Wiesz, że przyszły garnki już od twojej rodziny?
Dobrze, dobrze.
Nasze naprawdę posłużyły nam bardzo długo, bo mamy je od początku, odkąd zamieszkaliśmy razem. Policzymy na szybko. Trzy lata tutaj, dwa lata w poprzednim mieszkaniu i rok.
Szybko liczę pięć. Sześć.
Tak?
No.
Sześć lat temu zamieszkaliśmy pierwszy raz razem?
Nie. Tak? Chyba później.
Wydaje mi się, że więcej. Ale my już mieszkaliśmy w moim rodzinnym domu razem, więc może dlatego nam się tak wydaje.
Później, później.
Ja je już dlatego wszystkie tutaj wyjmuję, z tego względu, że wszystko wolę sobie tutaj pomyć, żeby do domu już pojechało czyściutkie, bo skoro i tak jeszcze tutaj jestem i mam w międzyczasie czas, to wolę zrobić to tutaj niż, wiecie, mam później gości i szybko myć to, wolę już przyjechać z całym czystym sprzętem. Uhu, ale super! Ostatnio mieliśmy garnki z Tefala za kilkaset złotych, te są trochę droższe, ale uważam, że warte swojej ceny, bo garnki to garnki, jednak przygotowujemy w tym jedzenie, więc powinny być naprawdę solidne. Proszę bardzo, na rosołek, garnuszek. No naprawdę bardzo przyjemne te garnki są. Przyjechałam po taki zestaw dla Charlie, też z tego W M F-a, co mamy garnki właśnie, co dostaliśmy w prezencie.
Nogach, no, naprawdę.
I zobaczcie, jaki piękny sztućce mamy, talerzyk i miseczkę z Psiego Patrolu.
Ej, musimy to mieć.
No Charlie, ja już to jej pokazywałam i ona jest zachwycona tym, więc zostanie pod choinkę.
Naprawdę? Talerze?
No super, no dostanie takie, na święta ma taki zestaw już do malowania się, taki kufer i do tego takie coś.
Znaczy super, super rzecz, ale na, na święta? Fenomenalne.
Fajne?
Naprawdę to jest cudowne.
No, więc są różne jakieś tam minionki, yy, różne inne postaci Frozen, ale jeszcze zobaczyłam, to naprawdę nie jest reklama W M F.
Nie no, bajka, no nie mogę się tak kupić.
<laughs> Czekaj, ile tutaj kosztuje? trzy tysiące ten komplet? Mysza strasznie podrożał. My mamy ten komplet sztućców.
Mamy taki drogi komplet w domu?
No kiedyś kosztował taniej.
Nie.
Gdzie tu jest cena? Może ten jest tańszy, zobacz. Bo nie mamy sztućców aż tyle, na tyle osób. To jest chyba to, co mamy.
tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć.
No to widzisz, to dużo, dużo taniej. O, to super, to się okazuje, że takie
Środek stołu, jak sama nazwa wskazuje.
Tak,
Oj, przepraszam.
dwa pięterka tutaj są w
tak, tak, tak.
Jak
tym pudle.
Bo,
dwa pięterka.
To my, proszę panią, bierzemy, bo my mamy za mało, trochę deficyt.
Ale ten czy jakiś inny? Ten się podoba?
bo my chyba mamy taki właśnie, więc...
Ten, no, to znaczy mamy taki komplet w domu właśnie, więc musimy dokupić.
Podobny? Tak?
Taki sam.
Jak to taki sam, tak?
Ten sam z W M F-u.
Tylko że jak my przeprowadzamy się już do domu, mamy więcej gości, już potrzebujemy dru- drugą jakby...
A, no tak.
Tak, to jest to, Luka.
To?
Posiłków potrzebujemy po prostu.
Tak, to jest to. Myślałam, że to tylko ja jestem taka, że wchodzę do sklepu i mówię, chcę to, chcę to, to mi się podoba, wiecie, szaleję. Po czym mój mąż wchodzi, mówi, bierzemy to, bierzemy to, proszę cię, jeszcze to, jeszcze grill, jeszcze tamto.
Ale ten grill jest cudowny. I te karaszki.
Odwaliło ci coś tutaj.
No, fajnie. Wszystko, wszystko jest tu cudowne.
Mieliśmy małą rzecz, przyjść jedną rzecz wziąć dla Charlie.
I te patelnie. Co mieliśmy wziąć?
Nie no, faktycznie.
Ja nawet nie wiedziałem, jaki był plan. Jaki był plan?
Żeby przyjść po sztućce dla Charlie pod choinkę.
Naprawdę tylko po to?
Tak.
A, no to nie.
Bo jeszcze idziemy po prezenty.
Mamy grilla. Mamy karaszki.
Wszystko mamy. Mamy patelnię. Jakie patelnie? Jaka jest najważniejsza ich funkcja?
Smaży.
Nie.
Nie wiem.
Można je włożyć?
Funkcja? Do zmywarki.
Yeah! <laughs> To jest najważniejsze.
I pani powiedziała, że jest produkowana przez co? Przez Ferrari?
Ferrari. A jak?
Co się z tobą stało? To teraz ja mam mieć głowę na karku?
Nie, nie, to na jedzeniu i na życiu nie się nie oszczędza. Oszczędza się na jakichś głupotach. A tutaj, żeby piękny stek wyszedł, żeby tutaj przyjemnie się grillowało, to wszystko to jest ważne. To jest jedzenie, to jest pierwsza potrzeba ludzka. Pamiętaj.
Co znowu?
Nie uwierzysz.
No mów.
Jesteś gotowa?
Dawaj.
Naprawdę?
Wołasz mnie przez cały sklep.
Egg cooker.
Co to jest?
Ja!
Ja naprawdę wam obiecuję, że to nie jest reklama tej marki, <laughs> że się tak zachwyca wszystkim.
Masz... Nie, to... No ale tfu, za, nie zachwyciłabyś się? Masz taką rzecz, wsadzasz tam jajko i ono się robi.
Mysza, wystarczy do wody wrzucić.
No ale zawsze jest, wiesz, twarde, miękkie, a tu sobie ustawiasz.
Ale to tylko jedno.
No ale i po co niunia na przykład jest, pachnie, gotujesz wody, wszystko.
Ile to kosztuje?
No co to, ileż to? Nie, ale, po, ale poważnie, ale to poważnie, teraz oceń, oceń sam gadżet, jaki jest świetny. Wrzucasz sobie, klikasz i jest jajko gotowe.
Dobrze, Boże.
Weźmy to, weźmy to koniecznie.
Ja w nas nie wierzę, naprawdę powiem wam. Mamy tutaj tyle rzeczy, po prostu polecieliśmy na grubo, ale powiem wam, że mamy taką ekscytację z tym nowym domem, że aż ciężko nie wziąć czegoś fajnego.
Ja, ale to nie jest, to nie są jakby...
Tyle pięknych rzeczy, nawet wzięliśmy deski takie piękne i jeszcze wzięliśmy całą wielką zastawę.
Ale jaka jest piękna.
Ja ją chciałam już dawno temu, ale chciałam czarną, a jak tutaj przyjechaliśmy, to jednak białą wzięliśmy i do jutra chyba, tak?
Ja w ogóle nie żałuję.
Jutro będzie do odbioru.
Jutro odbiór, tak, ale wszystko jest przepiękne i to nie jest przepalenie, bo wszystko jest piękne, ładne i do użytku to na przykład, wiesz.
To szaleństwo, po prostu szalejemy. Tak. Chcę ci powiedzieć, że mamy zastawę z Ikei od y, sześciu lat.
No i super, i super się sprawdzała, ale to jest przepiękne miejsce po prostu.
Tak, dobra. Y, idź to zapakuj do samochodu, a ja idę szukać prezentu.
Idę do samochodu, tak. Okej. Postawiłem kamerę, nie wiem, czy dobrze widać, bo nie widzę podglądu, jadę sobie, więc muszę patrzeć przed siebie, ale jeśli widzicie, to widzicie przed sobą właśnie szybki nap time, <laughs> szybkie pobranie energii ze snu przez moją żonę. Ogólnie miała drzemki czternaście minut, jeszcze zostało jej dwie. No i tak to, tak się żyje. Cały czas w trasie, widzicie. Wstajemy, szkoła woła. Do pracy, rodacy.
Hmm.
Przespałaś się trochę?
Tak, ale teraz się czuję jak w trzecim wymiarze. Masz tak czasami?
No mam.
Że się człowiek budzi i nie wiadomo, gdzie jest. Takie tak ciśnienie jest takie w głowie. Co trzeba jechać załatwiać?
No, bardzo dużo.
Lubię te korki.
Najpierw... Naj, lubisz?
Korki są super.
<laughs> Ja mniej. Najpierw bankomacik, później z powrotem na budowę. I T P i T D, jak to mówi koreańskie przysłowie.
Hmm. Jazda. Proszę bardzo, lunchik. Mniami? Możemy jechać, tak? A co mam ci powiedzieć? Tak z psikusem czy bez psikusa?
Psikusem.
Z psikusem? Szarlotko, kocham cię.
Powiem co z tym nim.
Jezu. Czekamy y, znowu pod pizzerią.
Powiedz coś mi. Powiedz.
Czekamy pod pizzerią, bo jedziemy znowu panom zawieźć pizzę, bo dzisiaj będą no naprawdę długo pracować, więc żeby się porządnie najedli, smakowała im ta wczorajsza. Umordowałam się tam strasznie. Wiesz, ile żarówek jeszcze musimy dokupić?
No.
Ja tylko kupiłam do kinkietów, tutaj mam.
Mhm.
Kupiłam lustra trzy, żeby oprzeć o baterię, a postawić na ścianie, no bo nie mamy luster w ogóle.
Takie zastępcze.
Więc takie zastępcze czarne i jest zamknięta Arkadia, dwudziesta druga.
Znowu, drugi dzień z rzędu zamykam Arkadię.
A ja nie zdążyłam wszystkiego kupić.
No dobrze, jutro też jest dzień.
O, ostatni.
I jeszcze pojutrze jest dzień. I już koniec.
Powiem wam, że będę naprawdę te dni chyba pamiętać do końca życia. A w Carrefourze jeździ taki robot. Co on robi, Charlie? Rozdaje prezenty? <laughs> Nie.
O, popatrz!
Zobacz.
Zabawa.
Nie, no to jest świetne dla dzieci. Jedzie sobie taki robot.
Trasie. Czy możesz się przesunąć?
No to gada. I zobacz, zachęca do zakupu zabawek. Świetnie. <laughs> Pa, pa! Nie odzywałam się tutaj, a minęło już no parę godzin, odkąd wyjechaliśmy z domu do Arkadii, ale powiem wam, że naprawdę to, co się dzieje teraz, to jest jakieś szaleństwo. Ja cały czas Luce powtarzam, że już nigdy nie będzie takiego uczucia. To jest tak samo jak przed weselem, przed ślubem, nie?
No, naprawdę.
Jak planowaliśmy, to było no nie do opisania. Już pewnie ludzie przy drugim ślubie mają inaczej, ale my drugiego nie planujemy, więc się nie martwimy.
<laughs> Absolutnie.
E, natomiast, no tak jak tutaj, to naprawdę, to nawet jak kiedyś sobie będziemy chcieli kupić drugi dom, nie wiem, jak będziemy starsi, to to już nie będzie nigdy to samo uczucie.
To co? No nigdy nie będzie pierwszym domem, wiadomo.
Pierwszy dom własny, to jest to.
Ciągle cały czas będzie to fajne.
Ja cały czas będę patrzeć.
Przepiękne naprawdę. Zobaczcie, co to będzie.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.